Zohydzanie. Szanowni Państwo, dawno temu, kiedy zawitał do nas kapitalizm, konkurowało ze sobą kilka firm mleczarskich. Wówczas o jednej z nich usłyszałam dużo złego. Nie mam pewności, czy nie były to czasem oszczerstwa konkurencji, ale chociaż minęło wiele lat, nadal unikam wyrobów tej firmy. Jak widać, tak właśnie działa reklama i antyreklama. PiS, opluwany tak długo i konsekwentnie, stał się wrogiem publicznym numer jeden i nikt już dzisiaj nie zadaje pytania dlaczego. Nawet ci, którym wydaje się, że są sprawiedliwi, skłonni są przyjmować odpowiedzialność zbiorową za dobrą monetę. Za wszelkie zło 25 lat obwiniają całą klasę polityczną, nie bacząc, że PiS rządził tylko przez 2,5 roku, a więc jedynie przez 1/10 tego czasu. Ale czy aby wszyscy moi rodacy są tylko naiwni? Przedstawione mapki pokazują, jak rozkłada się przestępczość, a jak poparcie dla dotychczasowej władzy w naszym pięknym kraju. Uderzająca zbieżność. Przestępcy nie chcą zmian. Są zapewne w układach mafijnych, których ta władza jest gwarantem stałości. Są oczywiście za zgodą na ten układ. Uczciwi natomiast marzą o zmianach, o normalności, o tym, żeby to przestępcy siedzieli za kratkami, a nie ci, którzy ośmielili się ich ścigać. Warto przy tej okazji przypomnieć, że oszustw wyborczych, jak sama nazwa wskazuje, będą usiłowali dokonywać oszuści. Patrzmy im na ręce. Mówiła Małgorzata Todd.